Witam serdecznie w nowym odcinku z bajką na rękach, ponieważ słychać ją wszędzie, <laughs> ale nieważne. Zapraszam Was na odcinek, w którym będziemy przymierzać ubrania, które wybrała mi moja siostra starsza w jej stylu. Zapraszam.
Thinking of you, thinking of you, thinking of.
Wszystkie ubrania, które moja siostra wybierała, są ze strony RENEE i tutaj zostawiam Wam od razu kod rabatowy, który możecie użyć przy zakupach, żeby po prostu wyszło Wam taniej. Jestem bardzo ciekawa, ponieważ znowu powiedziałam, tym razem mojej siostrze, ponieważ ostatnio była moja mama, kto nie widział tego odcinka, to oczywiście serdecznie zapraszam. Powiedziałam im obydwum, żeby wybrały ubrania w swoim stylu, takie, które podobają się im. A ja ocenię, czy spodobają się również mi. Także mam tutaj przed sobą wielkie pudło, parownica jest już nastawiona, żeby, wiecie, ubrania wyglądały pięknie. Także zapraszam Was serdecznie do pierwszej rzeczy. Dobra, witam Was w pierwszym zestawie, który bardzo pasuje mi do mojej siostry. Totalnie ją w tym widzę. W tym kolorze również. Powiem Wam, że mi się ten kolor bardzo podoba, ale sama no tak raczej w takim nie chodzę. Jak dla mnie bardzo fajny, sportowy zestaw. On ma taki śmieszny materiał, taki troszeczkę jakby ręczniczkowaty czy coś, ale jest mi w nim bardzo wygodnie. No, jest taki dosyć elastyczny, fajny, sportowy zestawik. Jest okej, co nie? Jest okej. Chyba wybrałabym go dla siebie w innym kolorze, ale jest okej. Moim zdaniem. Przede wszystkim jest mi w nim bardzo wygodnie, komfortowo, no bardzo spoko. Do tego dobrałam takie białe buty, ponieważ akurat buty musiałam sobie przed sobą rozłożyć, żeby dobierać je do tej stylizacji w miarę możliwości. No powiem wam, że to są również buty w mojej siostry stylu. Mi tutaj osobiście nie za bardzo podobają się te przody, tak jakby. A tutaj generalnie jak dla mnie buty średnio, średnio mi się podobają. Jeżeli będziecie nimi zainteresowane, to weźcie sobie o jeden rozmiar większy niż nosicie normalnie, ponieważ ja mam na sobie trzydzieści dziewięć, to jest mój regularny rozmiar i są troszeczkę za małe. Także buty jak dla mnie średnio, natomiast do tego zestawu pasują. Czy powinnam to oceniać? Czy ja to oceniałam ostatnio? Chyba nie. Będę albo na tak, albo na nie, albo w środku. Tutaj jestem w środku. Lecimy dalej. Jestem w kolejnej rzeczy i mam w ręce buta, którego do, do tej e, stylizacji dobrałam. No i słuchajcie, może zacznę właśnie od tych butów. Są to bardzo fajne, przyjemne klapki. E, one są stylizowane na te z e, Hermesa, wiecie, teraz takie popularne, no właśnie takie klapeczki. Także one tutaj troszeczkę mi je właśnie przypominają. Są bardzo wygodne, bo o, tutaj te paski są miękkie i czuję, że po prostu nic mnie tam nie uwiera, jak mam je na sobie. Także za klapeczki duży plus, też bardzo fajny kolor, także klapki mi się podobają. Jeżeli chodzi natomiast o sukienkę, to przede wszystkim jest mi w niej mega, mega wygodnie. Serio, jest ona bardzo wygodna, komfortowa, ma tutaj gumki, nie trzeba jej nawet ubierać przez głowę, bo to wszystko jest tutaj na gumce. Można sobie ją chyba też nosić o tak, mi się wydaje, bo się tak fajnie też trzyma. Natomiast ja nie za bardzo lubię o takie dekolty, bo po prostu nie mogę podnosić rąk i tak dalej. Generalnie sukienka mi się podoba bardziej tutaj w tej dolnej części, bo tutaj właśnie jestem średnią fanką tego dekoltu i tej góry. Daje mi to taki troszeczkę yy, wsiowy vibe. <laughs> W sensie nie chcę, żeby to źle zabrzmiało czy coś, bo to jakby nie jest złe, tylko po prostu kojarzy mi się to, jakbym była taką dziewczynką pośród natury, po prostu na łące i, i tak, jakoś tak mi się to kojarzy. Ale generalnie jest mi w niej bardzo wygodnie, fajnie też, że jest biała, ja w lecie lubię białe sukienki. Także powiedzmy, że tutaj przy tej stylizacji jestem na tak, mimo tego, że tutaj w tej sukience zmieniłabym jakoś tą górę. Może po prostu jakby na przykład była bez rękawków, to by mi się bardziej podobała, ale generalnie jest w porządku. Ta stylizacja podoba mi się bardziej od poprzedniej, także jestem na tak. No i witam Was serdecznie w kolejnym zestawie. Będę Wam teraz pokazywać się cała, bo mam tutaj na to przestrzeń, także możecie sobie zobaczyć z tej strony tutaj, jak wygląda cała stylizacja. I powiem tak, od razu co powiem to, że top jest bardzo fajny, przyjemny, no to jest taki zwykły, basicowy top, ale jest jak najbardziej spoko. Jeżeli chodzi o spodenki, to one byłyby fajne, aczkolwiek jest to rozmiar S, no i kurde, mam tutaj strasznie dużo miejsca, także aż dziwne, no nie? Wydaje mi się, że one powinny być z wysokim stanem, ale no serio <laughs> odstają. Dodatkowo to są krótkie spodenki, to są krótkie spodenki, także tak. E, ale jest mi w nich wygodnie na ten moment, tylko że e, są po prostu bardzo dużo za duże. Spodenki jestem mm, raczej skłonna powiedzieć, że mi się średnio podobają, ponieważ ja wolę dłuższe spodenki, które zakrywają całe pośladki. Natomiast fajne jest w nich to, że mają tutaj te poszarpania na końcach, to jest jak najbardziej spoko. Tutaj mamy jeszcze taki detal, no nie w moim stylu, bardziej w stylu właśnie mojej siostry. Tak, jak dla niej spoko, dla mnie niekoniecznie. Ja też wolę takie spodenki materiałowe na przykład, kant i tak dalej. One się jakoś nazywają, ale teraz sobie tej nazwy nie przypomnę, nie, <laughs> nieważne. Natomiast powiem wam, że jestem bardzo miło zaskoczona, jeżeli chodzi o te buty, bo te buty mi się bardzo podobają. Są mega takie wygodne i są bardzo takie wakacyjne. Fajna jest ta słomiana podeszwa. Bardzo fajnie to wygląda, serio. Te buty jak na razie są najlepsze i naprawdę chętnie bym sobie w nich chodziła, bo wydają się być naprawdę wygodne. A często właśnie buty tego typu, te, te podeszwy mają strasznie twarde. Tak te właśnie nie, są naprawdę mega komfortowe i wygodne, właśnie są takie materiałowe, także myślę, że jest to bardzo fajna opcja na wakacje. No i tak, ten look jak dla mnie jak najbardziej na tak. Jedyne co bym zamieniła to spodenki, <laughs> czyli trochę główną część tej stylizacji, także hmm, jestem, no jestem na tak, bo bardzo mi się podobają te buty. Serio. I dobrze się czuję, także jestem na tak. Dobra, powiem wam, że przy tej propozycji sama siebie zaskoczę, ale powiem, że bardzo mi się podoba. Jeszcze niedawno w życiu bym nie powiedziała, że ten zestaw mi się spodoba. Zobaczcie, tutaj mam jeszcze takie szerokie spodnie z wycięciami po boku. Nie powiedziałabym, że mi się podoba, ponieważ mamy tutaj kolorową marynarkę i słuchajcie, jeszcze przed chwilą miałam takie nie, w ogóle nie, <laughs> ale jak ją założyłam, to ten kolor tak mi się podoba. Serio, uważam, że bardzo do mnie pasuje i ten kolor jest przeuroczy. Cały ten zestaw prezentuje się bardzo fajnie. Wydaje mi się, że sama bym sobie czegoś takiego nie skleiła na co dzień, natomiast naprawdę czuję się w tym zestawie bardzo dobrze.
Tyle, że tak, mam uwagę co do spodni, ponieważ mam na sobie trzydzieści cztery i słuchajcie, ciężko było, żeby przeszło mi przez biodra, ale to jest takie typowe dla mnie, że po prostu w talii mi odstaje, także wydaje mi się, że te spodnie po prostu nie są dla mnie, bo no tak jak mówię, tutaj w biodrach ledwo co te trzydziestki czwórki, natomiast w talii są za szerokie. No tak bywa, ja tak często mam taki problem ze spodniami, ale generalnie one mi się mega podobają przez te wycięcia, serio są szerokie i bardzo wygodne. Jeżeli chodzi o marynarkę, to tak jak powiedziałam, kolor przeuroczy i bardzo mi się <laughs> podoba, jak wygląda. Chyba wolałabym, jakby miała dłuższe rękawy, ale to już takie czepialstwo. Jeżeli chodzi natomiast o buty, to są bardzo wygodne. Ten pasek, który trzyma mi stopę, jest bardzo miękki, także, także to jest plus i też czuję się stabilnie, bo mają taki grubszy obcas. Generalnie bardzo, bardzo fajne buty. No i cały zestaw totalnie jestem na tak. Serio, bardzo mi się podoba, dobrze się w nim czuję. Sama bym sobie takiego nie skleiła, natomiast brawo dla mojej siostry, bo spisała się przy tym i to jest chyba moja ulubiona stylizacja na ten moment. Hej, dobra, zanim przejdę do omawiania, to ja was przepraszam, ale ja miałam być dzisiaj po pięknym pedicure, ale niestety mam go jutro i tak jakby chowam trochę stopy, ale wybaczcie mi. O, kobiety mają prze, przewalone. Zacznę może od kombinezonu. Ten kombinezon byłby serio spoko, bo jest bardzo wygodny. W sensie ten materiał jest taki, że jest mi w nim naprawdę mega wygodnie. Tutaj się super trzyma i ma regulowane ramionczka, przez co serio jest mega stabilnie i tak dalej. Podoba mi się ten jego kobaltowy kolor. Jest naprawdę spoko, tylko jak dla mnie spodnie powinny być trochę dłuższe. Także dla osób, które są poniżej stu siedemdziesięciu, stu siedemdziesięciu dwóch centymetrów, to myślę, że będzie spoko. Ja wolę, jak nogawki są takie długie, całkiem do ziemi, ponieważ no po prostu tak lubię. Ale generalnie ten kombinezon myślę, że spoczko. Dam go mojej siostrze i myślę, że ona będzie z niego bardzo zadowolona. Natomiast jeśli chodzi o buty, ja nie wiem, co tu się stało. Jakby nie, totalnie nie. Ten kolor złoty dla mnie nie. E, nie podobają mi się też, yy, ich krój mi się nie podoba, wiecie? Mimo tego, że jest mi w nich bardzo stabilnie i naprawdę czuję, że jest mi w nich bardzo wygodnie, to X. Nie do przejścia. Buty są na nie. Także tutaj muszę powiedzieć, że jestem tak po środku, bo kombinezon spoko i jest mi w nim serio tak wygodnie. Tutaj wszystko perfekto, natomiast buty skreślają. Także jestem w środku. Uwaga, uwaga, mamy kolejny zestaw i on mi się mega, mega podoba. Wiecie, z czym mi się skojarzył od razu? Z takim zestawem na strój kąpielowy, na wakacje. Idealnie, w ogóle jeszcze biały i będzie podkreślał ładnie opaleniznę, także na pewno wezmę go sobie na wakacje, żeby ubierać na strój. E, ma on jeden problem, ponieważ troszeczkę prześwitują majtki spod spodu. Nie wiem, czy wy to teraz widzicie, bo z przodu to widać mniej, mam wrażenie. Natomiast z tyłu...
Tu troszeczkę bardziej. <laughs> Ale no słuchajcie, ja lubię takie spódnice, bo you know. <laughs> Także bardzo mi się podoba ten zestaw, jest mi w nim też mega wygodnie, on jest taki prążkowany i jest bardzo taki e, rozciągliwy, także dopasowuje się bardzo dobrze, bardzo fajne wycięcie, zestaw totalnie jestem na tak i w ogóle bardzo fajnie zgrywa się z tymi klapkami, które mam na sobie. Też bardzo wygodne, tak samo jak i te pierwsze, mają miękkie paski, także wydaje mi się, że ten zestaw e, jest jak najbardziej super. <laughs> Bardzo mi się podoba. No nie wiem, czy wyszłabym w tej spódniczce na miasto, musiałabym się tutaj dobrze pooglądać i popytać, mogę zapytać was, czy mogę w niej wyjść na miasto, no bo jednak ten materiał jest dosyć cienki i po prostu, wiecie, nie chcę, żeby miasto oglądało moje pośladki. <laughs> Chyba żebym ubrała jakoś pod to, nie wiem, jakieś takie ala spodenki czy coś, nie wiem, bo ogólnie zestaw mi się mega podoba, jest bardzo sexy. Także jestem na tak. Jej! Teraz słuchajcie, będzie kilka dołów do oceny, ponieważ nie mam e, więcej topów, także zostanę sobie w tym. No i słuchajcie, te spodnie mi się bardzo podobają, w sensie mają fajny kolor i dają mi taki vintage look. I tutaj zobaczcie, już jest dużo lepiej, jeżeli chodzi o to odstawanie, w sensie no mam wrażenie, że to jest już do zaakceptowania. Te spodnie są też e, rozciągliwe, bardziej niż tamte, także to są takie pół jeansy, no bo one są dosyć właśnie takie rozciągliwe. No ale ogólnie podoba mi się ich krój. Te nogawki są bardzo fajne, że są takie proste, także te spodnie serio, jestem na tak. Bardzo mi się podobają, jakby wydaje mi się, że będę sobie w nich śmigać. Także miłe zaskoczenie, bo na początku jak je wzięłam do ręki, to miałam takie... Mm, ale moim zdaniem serio wyglądają spoko. <laughs> Serio są git, także jestem na tak. Ej, dobra, te spodnie są autentycznie idealne. Dokładnie takich spodni szukałam i chciałam i o mega, na pewno sobie je zostawiam. Materiałowe, mają szerokie nogawki, wyglądają super, idealnie trzymają się na talii. No, piękne. <laughs> Brawo, Eśka, super wybór. <laughs> W sensie wybierałaś to pod siebie, ale mi te spodnie też mega siedzą i na pewno sobie je zachowam. Jeżeli chodzi o buty, to tutaj również super, ja już te buty znam, miałam je w innych kolorach na sobie, przymierzałam, także tak, te buty są jak najbardziej spoko, bardzo mi się podoba ta słomiana podeszwa. Są na szpilce, stabilność jest ok, przez to też, że ta platforma ich z przodu, ona jest taka mm, kwadratowa ala i jest szersza i ja się czuję w nich stabilniej, mimo tego, że to są szpilki. Naprawdę bardzo, bardzo spoko wybory, także tutaj zdecydowanie jestem na tak. Dobra, w tej sukience jestem autentycznie zakochana. Jest przepiękna. Bardzo podoba mi się jej spódnica, te falbany, że jest tutaj tyle materiału. Jak widzicie, ona ma pod spodem podszewkę, dekolt jak najbardziej spoko. Czy ma regulację? Ma regulację, <laughs> także to jest y, też duży, duży plus. No zobaczcie sobie jeszcze tutaj z bliska, jak wygląda tył. No ogólnie sukienka jest przepiękna, serio. Tutaj kojarzy mi się z takim Spacerem o zachodzie słońca na plaży. Nie no, ogólnie przepiękna sukienka, zdecydowanie jestem na tak, jest po prostu przepiękna. Ja teraz, wiecie, jestem fanką długich sukienek, bo mam e, depilację laserową, robię sobie, także nie mogę opalać nóg. No i słuchajcie, ta sukienka idealnie się tutaj sprawdzi, także super. No i jestem w ostatniej sukience. Powiem wam, że bardzo mi się ona podoba. Co prawda nie do końca chyba jeszcze rozgryzłam ten dekolt, bo zobaczcie, że tutaj on nie może być tak jakby o tak, bo wtedy tutaj po bokach odstaje. Tylko te szelki muszą być tak, a jeszcze z tyłu mamy taki wiązany tył, także to jest do rozpracowania. Ale ta spódnica wygląda tak ładnie, serio. Większość tych sukienek mi się tak bardzo podoba, ze względu na to, że tego materiału jest tutaj dużo. I zobaczcie, jak fajnie ta spódniczka wygląda. W sensie, że jest taka szeroka, no nie? Bardzo ładna, klasyczna, czarna sukienka. Fajnie, że ma to wiązanie z tyłu, to jej też dodaje uroku. Totalnie pasuje też do mojej siostry, która to wybierała. No ogólnie wszystkie te rzeczy do niej pasują. Bardzo mi się podoba. Serio, jest naprawdę spoko. Tylko muszę jeszcze jakoś rozgryźć ten dekolt. Być może ja powinnam go założyć jakoś na skos? No nie wiem. Ale ta spódnica robi tutaj robotę, także ja jestem zdecydowanie na tak. Bardzo, bardzo, bardzo spoko zamówienie ogólnie. Moja siostra trafiła, mimo tego, że wybierała te rzeczy tak jakby pod siebie. Dobra, słuchajcie, przyszedł czas, żeby podsumować. E, także na pewno co mi się podoba najbardziej z tego zamówienia, to są te szerokie czarne spodnie. Są naprawdę spoko. Nie te jeansowe, tylko te materiałowe. Bardzo podobał mi się kolor marynarki. <laughs> Serio, bardzo mnie zauroczyła. Myślę, że moje ulubione ubranie z tego odcinka to są te czarne, szerokie spodnie. Serio, bo są naprawdę mega spoko. Dobra, to chyba wszystko. Pamiętajcie jeszcze o kodzie rabatowym, który możecie wykorzystać na RENEE, żeby ubrania były tańsze. No i co? Ty, tyle ode mnie chyba. <laughs> Dziękuję wam bardzo za odcinek, za oglądanie odcinka i widzimy się już w następnym. Bye!